Witamy. Miło nam, że ponownie chcą Państwo wziąć udział w konkursie Langloo Cup. Mamy nadzieję, że wzięcie udziału w tym przedsięwzięciu będzie dla Państwa, jak i Państwa uczniów ciekawym, a przede wszystkim dającym wymierne korzyści w poznawaniu języka angielskiego doświadczeniem. W filmie wyjaśniamy, jak sprawnie zarejestrować się do drugiej edycji konkursu Langloo Cup oraz jak utworzyć grupy uczniów. Na początku najważniejsza informacja. Jako uczestnik pierwszej edycji Langloo Cup nie musisz zakładać nowego konta w naszym serwisie, a jedynie musisz zarejestrować się do konkursu. Jak to zrobić, prezentujemy na filmie. Prosimy o wejście na stronę langloo kropka com i zalogowanie się na swoje konto, to samo, którego używali Państwo w pierwszej edycji konkursu. Po zalogowaniu prosimy o przejście na stronę Langloo Cup. Aby to zrobić, prosimy o wpisanie w wyszukiwarce adresu w w w kropka langloo kropka com ukośnik langloocup. Prosimy o naciśnięcie przycisku Rejestracja, który przeniesie Państwa do strony z rejestracją konkursową. Aby zgłosić do konkursu swoją klasę lub grupę uczniów, prosimy o wybranie opcji Jestem nauczycielem. Teraz prosimy o podanie nazwy miejscowości i następnie wyszukanie nazwy Państwa szkoły. Jeżeli uczą Państwo w większym mieście, takim jak na przykład Warszawa, pomocne może być określenie typu szkoły, czyli na przykład gimnazjum. Dzięki temu lista szkół skróci się tylko do szkół gimnazjalnych, co znacznie ułatwi odnalezienie właściwej szkoły. Następnie prosimy o zatwierdzenie wybranej szkoły przyciskiem Wybierz. Prosimy o sprawdzenie, czy teraz system automatycznie pobrał Państwa dane, te, które podali Państwo w trakcie rejestracji do pierwszej edycji Langloo Cup. Prosimy o weryfikację poprawności danych. Ostatnia rzecz to akceptacja regulaminu. Prosimy o zapoznanie się z regulaminem konkursu Langloo Cup i w przypadku akceptacji jego treści prosimy o zaznaczenie pola akceptacji. Prosimy pamiętać, że akceptacja regulaminu jest koniecznym warunkiem przystąpienia do konkursu. Kiedy regulamin zostanie zaakceptowany, prosimy o kliknięcie Zarejestruj się. I od teraz widzą Państwo profil opiekuna w konkursie Langloo Cup dwa tysiące piętnaście. Co dalej? Czas utworzyć grupy i zaprosić do konkursu uczniów. Prosimy o kliknięcie przycisku Dodaj grupę i o podanie nazwy pierwszej grupy. Ja podam tutaj po prostu nazwę klasy trzecia B.
Teraz pojawiła się nam opcja generowania kodów. Klikamy w ten przycisk i podajemy liczbę kodów, jaki system ma dla nas wygenerować. Ja wpiszę osiem. Klikam OK i otrzymuję listę ośmiu kodów, które mogę już przekazać swoim uczniom. Prosimy pamiętać, że każda grupa musi liczyć minimalnie pięciu, a maksymalnie dziesięciu uczniów i każdy z nich musi wykonać cały test poziomujący. Jeżeli w Twojej grupie będzie pięciu uczniów, ale jeden z nich nie zrobi testu poziomującego, to ta grupa nie będzie już mogła wziąć udziału w konkursie w kategorii zespół uczniów. Tacy uczniowie będą mogli nadal brać udział w konkursie, ale już tylko w kategorii indywidualnej. W przypadku pojawienia się podczas procesu rejestracji lub później w trakcie trwania konkursu problemów lub niejasności, prosimy o skontaktowanie się z nami poprzez maila konkurs małpka langloo kropka com. Postaramy się jak najszybciej rozwiązać problem. Dziękujemy za uwagę i życzymy sukcesów.